Seks jest niezwykle popularnym tematem, a ostatnio edukacja seksualna staje się równie znana. To właśnie dzięki temu postacie jak Kasia Koczułap są popularne. Chociaż właśnie to jest moje pytanie. Czy gdyby nie seks, to Kasia też byłaby popularna? W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się postaci influencerki stojącej za profilem Co z tym seksem, a także kilkoma innymi dużymi projektami. Zacznijmy jednak od początku, czyli od przedstawienia sylwetki Katarzyny. To psycholożka i edukatorka seksualna. Jest odpowiedzialna za profil Co z tym seksem, a także aplikację mobilną o takiej samej nazwie. Oba te media są kosmicznie popularne, przyciągając setki tysięcy odbiorców. Ja natomiast Kasię poznałem podczas serii pytań, czy ty też tak masz? I tutaj chciałbym trochę więcej o tym opowiedzieć, bo to taka seria, gdzie Kasia po prostu udostępniała odpowiedzi ludzi, czy też tak masz na przykład w stosunku, że nie wiem, partner potrzebuje cię bardziej, albo odwrotnie, albo że partner albo partnerka potrzebuje więcej seksu i były procenty i to było takie ciekawe, bo można było porozmawiać ze swoimi połówkami, co ty o tym myślisz albo jak ty masz. I to łączyło, bo w pewien sposób lubimy wiedzieć, że ktoś też tak ma. I mi się bardzo yy, to podobało i stąd obserwowałem Kasię i to były chyba tylko właśnie takie momenty, gdzie na przykład dostawałem informację: hej Szymon, Kasia znów ma tą serię, czy też tak masz? Przeglądając content, który znajduje się w tych mediach, możemy znaleźć jeden bardzo konkretny motyw. Mowa tu o edukacji i wiedzy dotyczącej seksu. To duża ilość zagadnień z tematów kojarzonych zazwyczaj z tabu, czyli intymności, zdrowiu psychicznym, seksie czy chorobach. Te wszystkie rzeczy zajmują bardzo ważne miejsce w życiu internetowym Katarzyny. Jej Instagram ma dosłownie sekcje poświęcone pojedynczym zagadnieniom. Do tego zdjęcia, a raczej opisy, bo to właśnie informacje, akcje uświadamiające, pomoc czy ciekawostki stanowią trzon treści jej Instagrama. W tytule filmu zadałem dość prowokacyjne pytanie dotyczące charakteru treści obecnych na profilach. Co z tym seksem? No bo właśnie, co z nim? To, że jest niezwykle sprawną metodą oddziaływania na ludzi i budowania swojego wizerunku, nie jest niczym nowym. Epatowanie seksualnością oglądamy w filmach, grach, muzyce czy reklamach. Słowem wszędzie. Jest to proceder tak stary jak marketing. A mechanika działania takich sztuczek jest niezwykle prosta. Bardzo bezczelne wykorzystanie seksualności już raczej nie zadziała, co potwierdzają badania zwłaszcza u młodszych pokoleń. Nie zmienia to faktu, że na wizerunku opartym o seksualizację można dużo zdziałać, czego przykładem może być Amouranth, amerykańska streamerka. W otwarty sposób przyznaje ona, że ludzie oglądają ją dla jej ciała i zdjęć, a jej treści odpowiadają tym potrzebom. Dzięki temu może ona zarabiać nawet milion dolarów miesięcznie, prowadząc różnego rodzaju platformy, gdzie po prostu pokazuje swoje wdzięki. No i teraz polecę bardzo grubo, ponieważ u mnie na Instagramie ponad siedemdziesiąt trzy procent społeczności to kobiety, dlatego tak mocno dbam o wizerunek zewnętrzny. W przypadku budowania marki osobistej działa to genialnie. Bardzo często powtarzam moim klientom, że to jest jeden z kluczowych elementów budowania wizerunku, bo kobiety lubią yy, wyglądać ładnie. Faceci też oczywiście, ale dla kobiet jest to, wydaje mi się, dużo bardziej istotniejsze. W mediach społecznościowych tych kobiet jest więcej, więc kiedy jakby widzą faceta, który dba o ten wizerunek, to jest chyba na plus, w sensie tak mi się zawsze wydawało i pytałem tak o to zdanie obserwatorek, więc daj znać też. Oczywiście tu nie chodzi mi o to, żebym się jakoś, jak to się nazywa, nie chcę, żeby to wyszło, że jestem jakimś typem lamera, bardziej o to, że jest to na potrzeby biznesu, po prostu. Jednak czy to wszystko ma odniesienie do Katarzyny? Nie, a raczej nie w dużej części. Treści, które znajdziemy w aplikacji, na Instagramie czy w różnych polecanych przez nią książkach czy artykułach, odbiegają od wykorzystywania seksu jako takiego. Myślę, że tym moglibyśmy ją nawet obrazić. Content Katarzyny jest oparty na wiedzy i chęci pozyskiwania jej albo na niewiedzy, tematach zaniedbanych w debacie publicznej czy skrzętnie ukrywanych przy rodzinnych stołach. Ja pamiętam dzień, miałem wtedy osiemnaście dziewiętnaście lat i pewnego dnia mój tato rzucił mi na stół taki plik prezerwatyw i powiedział: zabezpieczaj się, ale jeżeli wpadniecie, to my wam pomożemy. Myślę, że nie każdy w polskiej rodzinie facet mógł usłyszeć takie słowa. Myślę, to mnie zabezpieczyło w pewien sposób przed jakąś taką patologią, której w Polsce mamy po prostu dużo moim zdaniem, bo te tematy są mocno ukrywane. W tej całej sytuacji chyba chciałem być jak Kasia. Ona zdecydowanie nie wstydzi się tego, o czym mówi i opowiada. Czasami aż do tego stopnia, że wzbudza w nas pytanie, czy ja w ogóle powinienem na to patrzeć. Czułem się tak, jak oglądałem jej relacje dotyczące gadżetów erotycznych. No bo nikt wcześniej w szkole czy w internecie nie opowiadał w taki sposób o gadżetach erotycznych jak właśnie Kasia, czyli taki, taka forma edukacji. To pytania, które mógł mieć każdy z nas albo może mieć. W pewien sposób korzysta Kasia z popularności seksu, ale zupełnie innej niż tej wykorzystywanej przez reklamodawców. Tutaj chodzi o tę naturalną sferę naszego życia. Aplikacja, którą stworzyła Katarzyna wraz z zespołem, nazywa się Co z tym seksem? Można znaleźć w nim darmowe i płatne kursy. Aplikacja na samych telefonach z Androidem była pobrana ponad sto tysięcy razy. Sam chyba kupiłem jakiś kurs, żeby sprawdzić, jak ta aplikacja działa. Piękna sprawa. Sam chciałbym kiedyś stworzyć swoją aplikację I pewnie tak się stanie. Myślę, że to właśnie kwestia czasu. Poza tym Kasia jest mega naturalna w tym, co robi, czasami aż za bardzo. Wydaje mi się, że za tymi działaniami nie stoi żadna mocniejsza i dłuższa strategia. Biznesowo moim zdaniem mogłaby zdecydowanie więcej osiągnąć, ale widocznie nie jest, to jest, nie jest, to jest, nie jest to jej cel. Znalazłem jej profil również na Patronite, co oznacza, że miała jakieś plany z nim związane. Założyła profil dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Ciekawe, co ją powstrzymało. Patronite to zdecydowanie dobre narzędzie dla influencerów czy twórców, którzy ze sprzedażą mają nie po drodze. Chociaż to może zbyt takie mocne określenie, ale no moim zdaniem gdzieś dużo więcej można zyskać sprzedając niż prosząc o wsparcie. To są te dwie różnice. Ale oczywiście są ludzie, którzy nie są nauczeni. Myślę, że artyści, twórcy często właśnie nie potrafią sprzedawać i myślę, że to też jest jakiś kierunek w budowaniu marki osobistej, właśnie byciu, byciu, bycie na Patronite. To jest niesamowite, ile właśnie możliwości dają nam te internety, tylko działać albo aż. Ale myślę, że o tym nagramy kiedyś inny odcinek. Odpowiadając na pytanie z tytułu, gdyby nie seks, to według mnie byłaby ona tak samo popularna. Czemu? Uświadamianie ludzi to zupełnie oddzielna dziedzina. W tym zdecydowanie czuć misję, a nie chęć zarobku. Chociaż tego jestem kosmicznie ciekawy. Ona nie chce nas seksem zwabić, a przy pomocy seksu uświadamiać. Chociaż ciekawy jestem też twojego zdania, dlatego daj znać w komentarzu, co ty o tym myślisz. A to, że porusza temat seksu w swoich treściach, to rzecz zrozumiała. Wokół niego istnieje wiele różnych dziwnych koncepcji, być może dlatego, że seks kojarzy nam się po prostu z pornografią. A, a, a sam się tutaj zamotałem. A nią nie jest po prostu. Do tego sam seks nie jest też gwarantem sukcesu, co ciekawe, badania wykazują, że najlepiej sprawdza się on przy reklamie środków higienicznych. Czemu? Bo powoduje, że czujemy się brudni. Jednak przy wielu różnego rodzaju produktach, markach czy osobach będzie on tworzył pewnego rodzaju dysonans, zwłaszcza jeśli będzie serwowany w sposób, jaki serwują go różnego rodzaju strony, czy co bardziej podejrzane reklamy w internecie. W przypadku co z tym seksem mówimy jednak o tej naturalnej i ludzkiej stronie seksu, która jest nam potrzebna, a edukacja w tym temacie jest po prostu ważna. Kasia zawdzięcza dużo popularności temu, że to temat nośny, tego nie możemy ukryć, jednak w żadnym przypadku nie jest to jedyny gwarant sukcesu. Nim jest to, że przekazuje ona wiedzę w sposób, w którym ją rozumiemy, na tematy, o których chcemy wiedzieć dużo, a nie do końca mamy możliwość zapytania się kogoś obok, tym bardziej rodziny czy bliskich. W ogóle daj znać, czy ty mogłeś o tym rozmawiać z osobami bliskimi, właśnie o seksie, o, o współżyciu, o dzieciach, o wpadkach, o gadżetach seksualnych na przykład. To nie jest reklama. To po prostu ocena marki osobistej Kasi, która ma ogromny potencjał, pomimo że wiele tematów mnie szokuje, to dzięki Kasiu wiem, co z tym seksem. No i korzystając jeszcze z okazji, zapraszam Cię na bezpłatne szkolenie, które dla Ciebie przygotowałem właśnie z budowania marki osobistej. Znajdziesz je w opisie, jak i również w pierwszym przypiętym komentarzu. Pozdrawiam Cię serdecznie, no i do zobaczenia następnym razem. Cześć!